Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w Busku Zdroju, jednym z głównych miast Ponidzia, obok Pińczowa oczywiście, bo w Pińczowie by mi tego nie wybaczono. I witam Państwa na konferencji prasowej przygotowanej przez bezpartyjnych samorządowców, a dotyczącej naszego startu w wyborach do Sejmu i do Senatu w wyborach dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Są już z nami nasi goście z Kielc, lider bezpartyjnych samorządowców Kamil Suchański.
Dzień dobry.
Jest też Katarzyna Suchańska, też mocna strona bezpartyjnych samorządowców i też z Kielc. Nawiasem mówiąc, Państwo są małżeństwem, tego się nie da ukryć, ale już więcej o tym nie będę mówił. Witam naszych kandydatów z Ponidzia, którzy zostaną później przedstawieni przez pana Kamila. Witam też naszego kandydata na Senata, do Senatu, będzie przedstawiony później. Witam wszystkich Państwa, naszych znajomych, naszych gości. Witam mieszkańców Buska za pośrednictwem mediów, które oczywiście też serdecznie tu witam. Jest z nami bezpośrednio Busko kropka com, jest T V Ponidzie, dobrze powiedziałem, tak, nie pomyliłem się. Jest Info Busko i będą z nami też współpracować Echo Dnia i Radio Kielce. Jest telewizja lokalna Pińczów, przepraszam, troszeczkę tą nazwę zmieniłem, ale znam Państwa bardzo, bardzo długo, więc wiadomo, o co chodzi. Dziękuję bardzo i ja teraz poproszę o głos Kamila Suchańskiego, naszego lidera, radnego Rady Miejskiej w Kielcach. Bardzo proszę, Kamil.
Dzień dobry Państwu. Ja mam e, przyjemność poinformować Państwa, że dziś właśnie w Komisji Państwowej Komisji Wyborczej w Kielcach zgłosiliśmy listę kandydatów do Sejmu. Jest to lista pełna, obejmująca trzydzieści dwa nazwiska. Znajduje się na niej osiemnaście kobiet, czternastu mężczyzn. Jak również zgłosiliśmy dwóch kandydatów do startu do Senatu w okręgu osiemdziesiąt jeden. To jest właśnie ten okręg, w którym tu jesteśmy, czyli obejmuje powiat między innymi Busko, jak i, Bu-, Bu-, Buska, jak i Pińczowa. I w okręgu osiemdziesiąt trzy to jest okręg obejmujący miasto Kielce i powiat kielecki. Jesteśmy, mogę to powiedzieć, pochwalić, jesteśmy pierwszym ugrupowaniem w województwie świętokrzyskim, które zgłosiło do rejestracji listę do Sejmu, czy też zgłosiło kandydatów do Senatu. Według mojej informacji w dniu dzisiejszym żadna formacja polityczna, żadne ugrupowanie, żaden komitet wyborczy takiego zgłoszenia nie złożył. Więc tym niemniej jest mi bardzo miło i przyjemnie, że udało nam się w dość bardzo szybki sposób zebrać odpowiednią liczbę przede wszystkim podpisów, bo wiadomo, z podpisami nie jest łatwo, natomiast nam wyszło wyśmienicie, przerosło to wszelkie moje oczekiwania. Dzisiaj do Państwowej Komisji Wyborczej zanieśliśmy plik praktycznie blisko dwudziestu tysięcy podpisów. Teraz, tak jak tu Maciej mówił, przedstawię kandydatów, którzy będą otwierać naszą listę do Sejmu i przedstawię również kandydatów, którzy startują z tego okręgu. Listę do Sejmu będę otwierał ja, o czym nie wiem, czy Maciej wspomniał, ale tak się zdarzyło. Natomiast na drugim miejscu będzie właśnie Maciej Gawin. Maciej Gawin doskonale go znacie, natomiast ja pozwolę sobie odczytać już tutaj prezentację każdego z kandydata. Czyli Maciej Gawin ma pięćdziesiąt osiem lat, mieszka w Busku-Zdroju, ukończył studia na Uniwersytecie Jana Kochanowskiego w Kielcach na kierunku politologii i administracji samorządowej, a także studia podyplomowe z zakresu zarządzania oświatą na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie. Jest radnym Sejmiku Świętokrzyskiego, poprzednio trzykrotnie wybierany na radnego miasta w Busku-Zdroju. Lider bezpartyjnych samorządowców na Ponidziu, ostatnio zatrudniony na stanowisku dyrektora uzdrowiska szpitalna, Szpitala Kompleksowej Rehabilitacji Krystyna w Busku-Zdroju. Z numeru trzy będzie startowała nieobecna tutaj dzisiaj kandydatka Marta Przybyś, ma czterdzieści lat, mieszka w małej miejscowości w powiecie sandomierskim w gminie Łoniów, ukończyła Uniwersytet Jana Kochanowskiego w Kielcach, pracuje w firmie zajmującej się skupem i przechowywaniem owoców i warzyw. Zarówno w pracy, jak i w dziedzinie społecznej nieustannie współpracuje z rolnikami, przedsiębiorcami, ludźmi, którzy są pokrzywdzeni przez państwowy aparat władzy, skupia się na walce w obronie polskich rolników oraz zdrowej polskiej żywności. Jest oczywiście społeczniczką. Teraz przedstawię kolejno kandydatów, które zajmują następne pozycje i startują właśnie z tego okręgu. Mam na myśli powiat buski, powiat pińczowski. Ale nie tylko, bo jest i z Kazimierzy Wielkiej ktoś, tak. Z pozycji jedenastej będzie startowała pani doktor Justyna Dziadek, ma trzydzieści cztery lata, mieszka w Pińczowie, ukończyła studia doktoranckie w zakresie mediawistyki, nie wiem, czy dobrze odczytałem, ale mediewistyki, dobrze, <laughs> no, przepraszam, na Uniwersytecie Jana Kochanowskiego w Kielcach, a ponadto studia pierwszego stopnia na kierunku filologia germańska. Przewodnik świętokrzyski, a od dwa tysiące dziewiętnastego roku sukcesem dyrektor Muzeum Regionalnego w Pińczowie. Z pozycji szesnastej będzie startowała pani Magdalena Słupska-Ignaczak. Ignacak, przepraszam, przepraszam. <laughs> Ma czterdzieści pięć lat, mieszka w Busku-Zdroju, wykształcenie wyższe prawnicze. Pani jest adwokatem chyba?
Tak.
Pani jest adwokatem. Ukończyła Uniwersytet Rzeszowski w latach dwa tysiące cztery do dwa tysiące dziesięć, pracownik samorządowy. Z dwudziestej czwartej pozycji wystartuje pan Marcin Piotr Milion, ma trzydzieści siedem lat, mieszka w Pińczowie, ukończył studia ekonomiczne w Kielcach, obecnie pracuje na stanowisku brygadzisty w firmie F B Service Budimex, jest osobą otwartą, szczerą, ma swoje zdanie na każdy temat, jego hobby jest to sport, w szczególności jazda rekreacyjna na rowerze i kulturystyka.
Z pozycji dwudziestej ósmej będzie startował Wojciech Sołtysiak, jest dzisiaj nieobecny, wraca po ładowaniu akumulatorów, szykował się mocno do kampanii i od jutra albo od pojutrze zabiera się bardzo mocno do kampanii, ale właśnie jest w drodze powrotnej. Z wczasów ma czterdzieści jeden lat, mieszka w Busku Zdroju, absolwent Uniwersytetu Jagiellońskiego, Uniwersytetu Ekonomicznego również w Krakowie, Międzynarodowego Centrum Kultury w Krakowie oraz prestiżowego amerykańskiego Międzynarodowego Programu Wymiany Liderów. Od piętnastu lat pracuje z samorządami, realizuje projekty unijne na rzecz ochrony zabytków, kultury i przyrody regionu świętokrzyskiego. Z trzydziestej pierwszej pozycji będzie startowała pani Magdalena Jaskuła, ma trzydzieści dwa lata, mieszka w Skalbmierzu, ukończyła technikum ekonomiczne w Zespole Szkół Rolniczych w Cudzynowicach. Razem z mężem prowadzi firmę remontowo-wykończeniową, posiada doświadczenie w rolnictwie, obejmie, obecnie zajmuje się wychowaniem dzieci. Kandydatem do Senatu z okręgu pięćdziesiąt, osiemdziesiąt jeden będzie pan Jakub Kosin. Ma pięćdziesiąt trzy lata, mieszka w Pińczowie, emerytowany policjant, inspektor w stanie spoczynku, ukończył Wyższą Szkołę Pedagogiczną w Kielcach na Wydziale Zarządzania Administracji w zakresie ekonomiczno-administracyjnym. Był komendantem powiatowym policji w Jędrzejowie, w Kazimierzu Wielkiej oraz Busku Zdroju. Również pracował w Komendzie Wojewódzkiej Policji w Wydziale Prewencji w Kielcach. Z okręgu kieleckiego przedstawię również naszą drugą kandydatkę do Senatu, bo będziemy wystawiać w województwie świętokrzyskim dwóch kandydatów do Senatu. Z okręgu Kielce, Kielce Powiat wystartuje Katarzyna Suchańska, ma lat trzydzieści pięć, mieszka w Kielcach, absolwentka prawa na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie, adwokat i przedsiębiorca, pełni funkcję Rady Radnej Miasta Kielce i przewodniczącej Komisji Finansów. I to tyle pokrótce przedstawiłem Państwu kandydatów z tego okręgu, jak i liderów, liderów listy i kandydatów do Senatu. My idziemy do wyborów nie po to, aby stolik wywrócić, idziemy po to, aby trochę spuścić ciśnienia z tych dwóch wojujących ze sobą frakcji. Chcemy normalnej Polski, jest na scenie politycznej miejsce na taką formację, a o kilku punktach programu powie dzisiaj Katarzyna Suchańska. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, jak powiedział Kamil i Maciej, jasno wynika z tego, że nasi kandydaci to największe skarby Ponidzia i bardzo cieszymy się, że dołączyli do naszej drużyny bezpartyjnych samorządowców. Idziemy razem do wyborów do Sejmu i do Senatu po to, by przywrócić w naszym kraju normalną Polskę. Idziemy po to, by w naszym regionie w końcu żyło się nam lepiej. Bezpartyjni samorządowcy w wyborach do samorządów w dwa tysiące osiemnastym roku uzyskali czwarty wynik pod względem mandatów, jeśli chodzi o formacje, które brały w nich udział. Sprawujemy władzę między innymi w województwie dolnośląskim, współrządzimy w Lubuskiem.
Posiadamy również swoich radnych w innych województwach, miastach czy też powiatach. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o nasze propozycje, propozycje bezpartyjnych samorządowców w tych wyborach, jest to przede wszystkim propozycja P I T U zero, czyli zerowej stawki podatku dochodowego od osób fizycznych dla wszystkich, bez względu na wiek, nie tylko do dwudziestego szóstego roku życia, ale nawet dla tych, którzy mają sto dwadzieścia sześć lat. Dzięki temu rozwiązaniu Polacy będą mogli zarobić więcej nawet o piętnaście do dwudziestu procent miesięcznie. I nie na koszt pracodawcy, czy nie na koszt państwa, ale będą to ich własne zarobione pieniądze. My, bezpartyjni samorządowcy, nie potrzebujemy jałmużny państwa, my po prostu chcemy, by przestano nam zabierać. Oprócz tego proponujemy, by zatroszczyć się o nasze dzieci. Chcemy, by dzieci przestały chodzić głodne. Stąd propozycja bezpłatnych posiłków dla dzieci we wszystkich szkołach. To jest coś, co pozwoli rozwiązać problem z głodem, który niestety, ale nadal jest obecny w naszym kraju. Ponadto stawiamy na bezpłatną komunikację miejską oraz regionalną. Te rozwiązania funkcjonują już w wielu miastach, w których władzę sprawują bezpartyjni samorządowcy. Można tu przywołać chociażby przykład Lubina czy Kalisza. Te rozwiązania działają. One służą mieszkańcom. Tych propozycji jest zdecydowanie więcej. Chcemy również wprowadzić rozwiązania, które będą sprzyjały temu, by ograniczyć kolejki do lekarzy. Do lekarzy pierwszego kontaktu, do lekarzy specjalistów. Liczymy na to, że tak jak teraz przy akcji zbierania podpisów okazaliście nam Państwo ogromne zaufanie. Pokazaliście, że Polacy tak naprawdę oczekują zmiany, ewolucji. Polacy oczekują normalnej Polski, nie szukają partyjniactwa. dziewięćdziesiąt osiem procent Polaków nie należy do żadnej partii politycznej. I oni utożsamiają się właśnie z takimi ludźmi, jakimi my jesteśmy, z samorządowcami, z przedsiębiorcami, z osobami, które są bezpartyjne. Dlatego zachęcamy Państwa do udziału w wyborach i oddania głosów na swoich krajan, na osób, którzy Państwa będą godnie reprezentować i będą mieli najlepszą wiedzę o regionie oraz jego potrzebach. Dziękuję.
Ja jeszcze, jeżeli mogę dodać, to dodam taką jedną rzecz właśnie a propos naszych kandydatów na listach. No, u nas nie ma Tego trendu, który powszechnie jest w Kielcach Świętokrzyskim od jakiegoś czasu funkcjonuje, mianowicie tak zwanych spadochroniarzy. Na naszych listach są wszyscy ci, którzy mieszkają w danym, w tym naszym województwie świętokrzyskim, tutaj się wychowali, są lokalnymi patriotami, są lokalnymi działaczami, społecznikami i odnoszą lokalne, lokalne, w zasadzie nie tylko lokalne sukcesy, cieszą się też bardzo dużą popularnością i szacunkiem. I takich ludzi zaprosiliśmy na listę i, taką ludzie, i, takich, i takich ludzi właśnie na tych listach mamy. To jest drużyna bezpartyjnych samorządowców, która idzie do Sejmu bić się o te mandaty, e, bić się o te mandaty sejmowe z województwa świętokrzyskiego. Uzupełniając jeszcze powiem, że w wyborach dwa tysiące osiemnastego roku zajęliśmy czwarty wynik mandatowy, czyli prze, prze, mieliśmy lepszy wynik niż Lewica. Lewica zdobyła tych mandatów jedenaście, myśmy w całej Polsce zdobyli mandatów piętnaście, mam na myśli wybory do sejmiku, sejmików województw w całej Polsce. Natomiast ogólnie zdobyliśmy ponad milion głosów. Milion głosów to jest powyżej pięciu procent, więc jeżeli ktoś z Państwa ma wątpliwości, czy bezpartyjni samorządowcy przekroczą próg wyborczy, to ja uspokajam, bezpartyjni samorządowcy w najbliższych wyborach przekroczą próg wyborczy. Tak samo ten próg wyborczy był przekroczony w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy zdobyliśmy niecałe pięć i trzy dziesiąte procent głosów poparcia w wyborach samorządowych, jeżeli chodzi o, o sejmiki, a wtedy zarejestrowaliśmy listy wyborcze tylko w trzech czwartych okręgów wyborczych w całej Polsce. W tym, w tych wyborach najbliższych do parlamentu zarejestrujemy listy wyborcze we wszystkich czterdziestu jeden okręgach wyborczych, także i wynik wyborczy powinien być lepszy niż ten w dwa tysiące osiemnastym roku. Serdecznie zapraszam na oddanie głosu na właśnie lokalnych, tutaj waszych przedstawicieli, którzy mam, mam nadzieję będą godnie pełnić tę, tą funkcję posła czy też senatora w, w najbliższym, w, w ty, po tych wyborach w następnym parlamencie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo naszym gościom Kamilowi i Katarzynie za przedstawienie kandydatów i nakreślenie naszego programu. W skrócie, bo program jest olbrzymi, obszerny. Z tego co wiem, to jest około stu dwudziestu stron całego programu. Ugrupowanie jest nowe, młode, ale z doświadczeniem, jak to się mówi, dlatego że wielu naszych przedstawicieli w Polsce działa w różnych urzędach miejskich, na przykład prezydent Lubina, czy cały Dolny Śląsk, gdzie sprawują władzę bezpartyjni samorządowcy. Dziękuję jeszcze raz naszym kandydatom. Myślę, że znani byli na pewno w swoich środowiskach, a teraz po tym przedstawieniu znani będą też również na całym Ponidziu. Zachęcamy Państwa do głosowania na nas. Jesteśmy inni niż inni, to nie inni niż inni. Jesteśmy na pewno nie gorsi, a myślę, że lepsi od innych i zasługujemy na to, żeby na nas zagłosować. To zapytam, czy są pytania. Do Kamila, do Katarzyny, czy do mnie, tak?
Do pana Macieja.
Dobrze, słucham.
Jerzy Skuza, telewizja P T M. Panie Macieju, proszę powiedzieć nam coś bliżej na temat formacji bezpartyjnej, tak aby nasi widzowie rozumieli, jaką grupę reprezentujecie.
To znaczy najlepiej o tym by powiedział pan Kamil, a skoro zostałem wywołany do, do tablicy, to odpowiem. Reprezentujemy grupę osób, którzy są związani blisko z samorządem. Tak jak było powiedziane wcześniej, typowa polityka i partia jest u nas z boku. Chcemy być najbliżej ludzi, patrzeć na ich potrzeby i pomagać. W takim mieście jak Busko, w takim mieście jak Pińczów, czy w wioskach tego powiatu są sprawy ważne, pilne do załatwienia i chcemy tym ludziom właśnie pomóc. To zdajemy sobie sprawę z różnych zagrożeń, czy wojny, czy czegoś innego i nie patrzymy na to z boku, ale widzimy też te sprawy, które są ważne tutaj dla nas, więc chcemy tej bezpłatnej komunikacji, chcemy tego P I T U zero, czy chcemy lepszych warunków w szkole dla dzieci, czy nawet opieki zdrowotnej i to na różnych konferencjach nasi przedstawiciele y, przedstawiają. Szczególnie tu naszym ekspertem w Kielcach jest pani Kasia, która jutro, przypomnę, to piszę nawet tutaj na facebookowych naszych stronach, zachęcam do oglądania tych stron. Jutro, prawda, Kasiu? W Polsacie News o dziewiętnastej pięćdziesiąt chyba, więc bardzo zachęcam, żeby to oglądać. Na pewno powie bardzo ciekawie o ciekawych rzeczach i wtedy Państwo poznają dużo więcej o bezpartyjnych samorządowcach. Jeżeli to nie wystarczy, to na pewno tutaj jeszcze mnie wspomoże.
Może lekko uzupełnię jeszcze.
Kamil coś powie. Bardzo proszę.
Tak, yy, troszeczkę postaram się uzupełnić, jeśli mogę, ale bardzo krótko. W przeciwieństwie do innych formacji politycznych nasz program wyborczy jest dostępny u nas na stronie. My nie skrywamy go w jakichś biurkach, w jakichś szufladach. Można się z nim zapoznać. Program jest ponad studwudziestostronicowy. On powstał w oparciu o te rozmowy, które były przeprowadzone z mieszkańcami, o te doświadczenia bezpartyjnych samorządowców, którzy w samorządzie funkcjonują od, od wielu lat, od tych, od tych doś- po tych doświadczeniach też powstał, które płynęły od przedsiębiorców, z którymi mamy na bieżąco kontakt, którymi też de facto sami jesteśmy. Ja pełnię funkcję radnego, mam zaszczyt pełnić funkcję radnego miasta Kielce, ale przede wszystkim jestem przedsiębiorcą. My, proszę Państwa, idziemy do wyborów po to, aby stworzyć jakąś możliwość i widzę, że jest na to zapotrzebowanie, żeby ludzie nie musieli wybierać pomiędzy PiS-em a Platformą. Bo de facto, tak jak sobie popatrzymy na tą scenę naszą polityczną, to można powiedzieć, że często próbują, ten duopol partyjny próbuje nas, znaczy nie nas, próbuje nas wszystkich mieszkańców w jakiś sposób, można powiedzieć, ułożyć. Albo jesteśmy za PiS-em, albo jesteśmy przeciwko PiSowi, albo jesteśmy za Platformą, albo jesteśmy przeciwko Platformie. Proszę Państwa, poza Platformą i PiS-em, czy poza Koalicją Obywatelską i PiS-em naprawdę jest życie. I tak jak tutaj mówiła Katarzyna, dziewięćdziesiąt osiem procent społeczeństwa nie należy do żadnej partii. Natomiast to, co te duże ugrupowania zrobiły obecnie na scenie politycznej, no nie prowadzi na pewno do rozwoju naszego państwa, nie, nie prowadzi na pewno do rozwoju naszych lokalnych, regio-, lokalnych tutaj miejscowości, czy naszego regionu. No trzeba po prostu z tym skończyć. Trzeba skończyć z tym, żeby bić pianę i, i jeden drugiemu podkładał nogę. Raczej uważam, że jeden drugiemu w W fazie właśnie tego, co teraz obecnie mamy, zagrożenie chociażby mocne ze wschodu, ta niepewna polityka w ogóle, która się dzieje w całej Europie i w całym świecie, nie powinien po- podstawiać nogi, tylko powinien podawać rękę. I my idziemy właśnie po to do tej polityki, aby do tej polityki ogólnokrajowej, po to właśnie, żeby troszeczkę to ciśnienie i to napięcie zeszło troszeczkę z tych dużych dwóch balonów, które są nadęte i nie wiadomo, do czego to wszystko zmierza. Także zapraszam do głosowania na nas, na normalną Polskę. Wybierzcie Państwo normalną Polskę. Dziękuję.
To, co pan powiedział, to dotyczy polityki ogólnopolskiej.
Czy zapomnieliśmy o
Tak.
Zebrał pan wokół siebie przedstawicieli naszego regionu. Jakie główne cele pan stawia przed swoją formacją dla naszego regionu? A mówiąc wprost, proszę krótko nam powiedzieć, dlaczego my, mieszkańcy Ponidzia, powinniśmy na was głosować.
Znaczy przede wszystkim, tak jak powiedziałem, no to są wybory ogólnokrajowe, więc tu wybiera się przedstawicieli do Sejmu. Natomiast ja wierzę, że który z tych kandydatów, który dzisiaj przedstawiałem z waszego regionu, nie zostałby wybrany, na pewno doskonale zadba o państwa interesy. Będziecie mieli go, swojego godnego przedstawiciela w Sejmie czy w Senacie, który będzie dbał o to, aby były tutaj odpowiednie środki kierowane centralne, żeby to świętokrzyskie nie było tylko łupione i zasypywane, można powiedzieć, potrzeby górnictwa, hutnictwa czy też przemysłu stoczniowego, tylko żeby ten podział tych środków i tych inwestycji centralnych był co najmniej, powiedzmy, sprawiedliwy, a nie tak jak teraz to wygląda. Można zobaczyć, jak wygląda siatka dróg i siatka połączeń, czy to drogowych, czy kolejowych, koło Wrocławia, koło Łodzi, koło Katowic, a jak wygląda w województwie świętokrzyskim, czy jak wygląda tutaj na Ponidziu. Na pewno jest dużo do zrobienia i mam nadzieję, że ta drużyna o to zadba, natomiast problemów na pewno jest dużo, dużo więcej, ale myślę, że to już więcej powie o tym Maciej. Dziękuję.
czymś? Też się czuję trochę wywołany do tablicy, bo to ten lokalne nasze inwestycje i problemy akurat są mi znane. Jako radny sejmiku myślę, że sporo pomogliśmy, ja pomogłem tutaj dla okolicznych miast, zwłaszcza dla Pińczowa. Często widywaliśmy się w Pińczowie. Sprawa powstania uzdrowiska w Pińczowie to na nasz wniosek, mój też podczas spotkania w Busku, dołączono Pińczów do dwóch miast, właściwie do trzech miast tutaj naszego regionu, więc do Buska, do Solcu-Zdroju, do Kazimierzy i w tej chwili Pińczów lada moment otrzyma wszystkie dokumenty, które pozwolą, żeby stał się uzdrowiskiem. Jak ważna to jest inwestycja w tym regionie dla mieszkańców Pińczowa, wszyscy Państwo doskonale wiedzą. Ile to jest miejsc pracy i jak wygląda wtedy miasto, jak wygląda budżet miasta. Z innych mniejszych rzeczy, które zostały w Pińczowie wykonane, to jest głównie zasługa władz miejskich, ale wspieraliśmy właśnie burmistrza i miasto. To są sprawy, które jeszcze nie są ukończone, ale projekt budowy zalewu i rozwoju tego zalewu, który w tej chwili jest wstrzymany, ale jestem przekonany, że ten zalew w Pińczowie powstanie. Ja będę gorącym orędownikiem Ja czy tutaj będę na przykład wspierał Kamila i prosił i mówił mu cały czas o tym, czy któregoś z naszych kandydatów na, do Senatu, jeżeli zostaną senatorami, żeby Pińczów takim pełni turystycznym miastem się stał, bo ma walory, które trzeba wykorzystać i trzeba pomóc miastu, żeby to zostało jakoś rozbudowane i przetworzone. Mówię tu więcej o Pińczowie, bo jest akurat pan z Pińczowa i doskonale znam, ale na przykład Wiślica, która, nie będę ukrywał, zaczyna się teraz rozwijać, pozyskała bardzo dużo pieniędzy, ale wymaga jeszcze wielu inwestycji. Ta nasza, w cudzysłowie, starożytna Wiślica, która może się stać, jak to się mówi powszechnie u nas, taką rzeczywistą perełką. Wygląd- wymaga dalszych inwestycji w to, żeby przyjeżdżało tam jak najwięcej turystów. Toskania, tak się mówi o naszym regionie i to nie jest takie rzucone gdzieś tam w bok czy coś innego. Wszyscy wiedzą, że mieszkamy w pięknym regionie, w Krakowie, z Krakowa często do nas przyjeżdżają i jak przyjadą, to niech z tego rzeczywiście korzystają. A więc turystyka. Jeżeli turystyka, to ekologia, bo to tak samo dla Pińczowa. Ale poza tym tanie mieszkania. W Busku tanich mieszkań się nie buduje. To może bardziej przy wyborach samorządowych wtedy powiemy, ale taka jest sytuacja. Buduje się mieszkania drogie, a one niekoniecznie są na kieszeń normalnego mieszkańca Buska. Komunikacja miejska. Ten problem w Busku istnieje, istnieje. W Pińczowie już jest rozwiązany częściowo, nawet przez prowadzenie autobusów, natomiast w Busku nie ma komunikacji miejskiej praktycznie w ogóle. W Busku nie ma parkingów, o czym Państwo wiedzą mieszkańcy Buska, więc te sprawy są do rozwiązania. Nie ma parkingu gdzieś blisko centrum. Miasto wychodzi na obrzeża, to znaczy chodzi mi o handel, o usługi na swoje obrzeża, a natomiast w środku pozostają puste lokale niewykorzystywane. Myślę, że mógłbym mówić jeszcze dużo, dużo więcej, może nie po kolei, bo te problemy są różne. Problemy zdrowotne, zamyka się ośrodki zdrowia na wsi, które mogłyby funkcjonować. Kolejki do lekarzy są niezlikwidowane. My w swoim programie mamy pomysł, jak to zrobić. Także bardzo proszę, żeby do tego programu jednak mimo wszystko zajrzeć, kto jest bardzo zainteresowany, nie tylko pobieżnie. Nasi specjaliści o tych rzeczach mówią. Szkoła średnia wymaga też innego rozwoju. Nie możemy opierać szkole, szkoły tylko na korepetycjach. Ona musi funkcjonować inaczej, lepiej i dobrze. Myślę, że dość dużo powiedziałem. Oczywiście na pewno o wielu rzeczach jeszcze mogę powiedzieć.